Cześć, to Ewelina i dzisiaj idziemy do CARRY. Tak, dzisiaj zaglądamy do tego sklepu, a jestem tutaj, ponieważ Agnieszka spytała mnie tutaj na YouTubie, czy będę w tym sklepie, więc Agnieszko, jestem, przyszłam tutaj dla Ciebie. Powiem Wam, że często mijam ten sklep i tak zastanawiałam się, wejść, nie wejść, także koniecznie dajcie tutaj <laughs> znać, że Wam się podoba w tym sklepie. Ja będę patrzeć na Wasze reakcje i jeżeli będą fajne, wszystko będzie dobrze, no to będziemy tutaj bywać częściej, a warto, a warto. Zaraz zobaczycie dlaczego. Patrzmy, co manekiny mają na sobie, a przy okazji powiem Wam, że firma CARRY to polska sieć detaliczna, która oferuje modne ubrania nie tylko dla nas, dla kobiet, ale również męskie i dziecięce. Widzicie tą cenę? 99,99. Bardzo, bardzo ładna sukienka. Świetny, ma taki wzór. No i ja uwielbiam to połączenie bieli i chabru. No i zaglądamy, patrzymy dalej. 119,99. Zobaczcie, jaka fantastyczna, długa spódnica. Jeżeli nie znaliście przedtem tej firmy, tego sklepu, to ja Wam będę tutaj troszeczkę zdradzała szczegółów, ale teraz spójrzcie na tą bluzeczkę i na tą cenę. 29,99 i patrzymy dalej. Tak jak Wam już wspominałam, marka jest polska, istnieje ona od lat 90. Styl to jest taki typowo sieciówkowy, z kolekcjami w klimacie casualowym, codziennym i basicowym. No a my tutaj patrzymy sobie dalej. Widzicie też te ceny, więc mogę z Wami porozmawiać. W ofercie tego sklepu znajdziemy sporo ubrań wygodnych, dzianiny, swetry, t-shirty, sukienki, płaszcze, kurtki, a także nawet czasami troszeczkę takiego stylu sportowego. Teraz pokazuję Wam bardzo ładne bermudy w kolorku granatowym 119,99 i rozmiarowo też tutaj to wszystko fajnie się przedstawia. No i kolejna sukienka. Zobaczcie na te wiązanie z tyłu. Powiem Wam, że to było modne i ja Wam <laughs> często mówię, moda wraca i powraca jak bumerang. Pokazuję Wam tutaj to wiązanie z tyłu, jak to wygląda. Uważam, że fantastycznie podkreśla, podkręca nam talię. No i ten wzór jest przepiękny.
49,99, słuchajcie, rewelacja. Jeżeli chodzi o ceny w tym sklepie, raczej jest to średnia półka pośród naszych typowych sieciówek. Jest często taniej niż w Zarze, a troszeczkę drożej niż w Sinsay. Ale jeżeli są promocje, tak jak teraz, to widzicie, to po prostu mamy rewelacyjne te ceny. Dobra, patrzymy dalej. Zobaczcie na te kolory. Wzór przepiękny, no i ta cena. 39,99. Fantastycznie to wygląda, słuchajcie. Jeżeli lubicie coś takiego, żeby się zadziewało, no to jak najbardziej. 49,99. Ten wzór to po prostu petarda, petarda. Ale tam było kolorowo, tam było z czego wybierać. A my teraz patrzymy dalej. Krótkie spodnie w takim stylu bardziej eleganckim. Patrzymy na cenę. 69,99. I tutaj mamy różnego typu i bermudy, i no słuchajcie, tutaj naprawdę jest z czego wybierać. No i jeszcze mamy tą fantastyczną ofertę wyprzedażową, więc rewelacja. Dajcie mi koniecznie znać, czy byliście w tym sklepie i czy lubicie ten sklep. Jestem ciekawa Waszej opinii. Tutaj śliczna bluzeczka w paseczki. Bardzo dużo sukienek, takich letnich, kolorowych, w świetnych cenach. Zobaczcie, jaka tutaj tęcza, barwa kolorystyczna. Tą Wam pokażę troszeczkę bliżej. Też bardzo lubię to połączenie kolorystyczne. No i kolejne rzeczy. Słuchajcie, zobaczcie, już w tych wszystkich sieciówkach wyprzedaż się kończy, a tutaj jeszcze mamy 39,99. Podobała mi się ta bluzeczka. Bardzo głęboki dekolt z przodu i z tyłu, jak widzicie. Ale to świetnie wyglądająca bluzeczka i dużo różnych kolorów. A teraz podejdźmy do sukienki. Góra w paseczki 59,99. Dół bardzo ciekawy.
Ta natomiast prosta, taka sportowa powiedziałabym, codzienna. A tutaj 79,99, ta troszeczkę inaczej wyglądająca, bo ten dół rozkloszowany, a góra to taka jakby bokserka troszeczkę. Pokazuję Wam część taką dla mężczyzn. Jest tutaj też ogromny, przeogromny wybór. A to jest mój piesek, Chopper. Chopper był dzisiaj u weterynarza i dlatego postanowiłam, że już nie będę go odwoziła do domu, tylko Chopper dzisiaj towarzyszy mi w przeglądzie dla Was. 29,99 dziewczyny, jaka fajna! Świetna ta bejsbolówka. Zaraz przymierzę dla Was. Zobaczymy, jak ona wygląda. I już Wam się pokazuję, tylko podejdę do lusterka. O! Zobaczcie, czarne tło, a tutaj kolorowo, bo są rośliny. Świetna, bardzo fajna. Za tą cenę uważam, że warto. Ja bym chciała wszystko Wam pokazać. Ja wiem, że teraz Wy możecie mówić, tam Ewelina, pokaż tą bluzkę, albo pokaż tą torebkę, pokaż ten plecaczek, no ale wszystkiego nie da mi się pokazać. Kolejna bluzeczka i kolejna fajna cena, 39,99. I też bardzo, bardzo ciekawy wzór. Tutaj coś stonowanego.
Nightmares creep while you and me repeat this bittersweet
Taka butelkowa zieleń, 79,99.
I'm waiting
Krój nietoperzowaty. Język mi się plącze.
my heart afire.
Ale to wiecie, czasami mamy takie dni. A to ja z Chopperem. I chciałam Was zachęcić do subskrypcji. Jeżeli jesteś w tej minucie filmu i oglądasz mnie jeszcze, to zachęcam Cię do subskrybowania. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi sprawi ogromną radość i napędzi do częstszego tutaj bycia na tych YouTubach. Przy okazji chciałabym podziękować każdemu, każdej z Was, każdemu z Was, kto tutaj jest u mnie na kanale i kto wraca do mnie, kto subskrybuje, lajkuje, za to, że mnie wspieracie. Jesteście cudowni i dziękuję Wam za to.
I tak jak wspominałam Wam na początku filmu, jeżeli zobaczę, że tutaj aktywność była i będziecie chcieli więcej, żebym odwiedzała i pokazywała Wam różnego typu takie sklepy, tutaj akurat nowa kolekcja jest, pokazuję Wam nową kolekcję, to ja chętnie tutaj zajrzę i właśnie pokażę Wam bardziej tą nową kolekcję, a uwierzcie mi, ja ją widziałam, tutaj kawałek, ale zapowiada się fantastycznie, także ja czekam na Was w komentarzach. Jestem ciekawa, jaki odzew będzie miał ten film. Pchajcie go, bo takie filmy u mnie, no jeżeli to są sklepy takie, wiecie, nie za bardzo popularne, to tutaj tak stoją, nie idą. Także w Was siła i wierzę w Was, że popchacie ten film, będziecie udostępniać go i wtedy ja będę mogła częściej zaglądać do tego typu sklepów. Kolejne fantastyczne bejsbolówki w rewelacyjnych cenach. Zobaczcie, tutaj nawet za 9,99, 14,99, tak, ta świetna, 29,99. Także wybór przeogromny. Wisienki, wisienki być muszą. 29,99. Słuchajcie, to by było na tyle. Dziękuję Wam za to, że tutaj jesteście, za dzisiejszy dzień, że byliście ze mną, za wszystko. No i widzimy się jutro o godzinie 16:16. Buziaki wielkie. Wszystkiego cudownego dla Was. Pa, pa.